Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. Dobra, w końcu nadszedł ten dzień, gdy <laughs> będę otwierał pierwszą czerwoną skrzynię. Ale zanim to nastąpi, musimy przejść się po prostu na trzecie piętro, zdobyć jeszcze 5 czerwonych. Także myślę, że nie będzie jakiegoś problemu, bo resztę mam już. Ale ogólnie dobra. Weźmy... Myślę, że wezmę sobie Glocki na Frenzy, Gianty. Wezmę sobie MK i Shotguna zostawię, bo i tak pewnie z tych skrzyn coś tam dobrego poleci. Baseballa biorę, bo chcę na tych słabych misję sobie zaliczyć, wykonać. Tam jeszcze chyba 500 obrażeń z baseballa muszę zadać. Wezmę sobie te apteki, wykorzystam, bo też mam 5 użyć. To akurat przy okazji sobie misję wykonam na bieżąco. Te co mogę oczywiście. No i ogólnie tam co do tych misji sezonowych z tymi motocyklistami, to jednak nie będę robił. Bo wiem tyle, że pójdzie mi dużo tej broni, a wolę sobie zebrać tą broń i zbierać tikety. Bo myślę, że no i chyba wy się z tym też zgodzicie, że zawartość ze skrzyń, czy to zielonej, czy to czerwonej, jest lepsza niż te misje, bo nie są jakoś tam takie wartościowe nagrody. No tyle, że jakoś tam fajna odskocznia od tego survivalu. No ale ja wolę sobie wykorzystać te bronie na bunkier alfa czy posterunek, żeby mieć te lepsze bronie czy coś, tak. No jak ktoś ma dużo broni, wiadomo, jest starszym graczem, czy takim, wiecie, dłużej gra po prostu w tą grę. A, czekajcie, no to może sobie to wykonać na spokojnie. No bo wiecie, ja sobie wykonam tę o, już tu 20%. Bo wiecie, ja wykonam sobie tę misję, a będę potem pusty w ryj, tak powiem. No i co ja potem wziąłem? Nic. Dobra, także lecimy sobie na trzecie piętro. Myślę, że tam sobie spokojnie te 5 ticketów. Nie będę tam jakoś, tak wiecie, czyścił co do jednego zombiaka.
No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Poczekajcie, ja sobie wezmę... Ojej, jak tych zielonych leci. Ojej, głowę mu ściachałem. Dobra. Kolejny. Gwoździki bierzemy. Tutaj. Tu byłem, dobra. Także lecimy na trzecie piętro. Wezmę sobie tego baseballa. Chyba że to zły moment. Nie, to zły moment, bo przecież ten gruby tutaj jest. Nie chcę tej piły jeszcze tracić, bo wolę zostawić na tych zielonych grubasów. Zapomniałem, jak one mają. A, Toxic Abomination, tak? Dobrze. Pamiętam. W sumie, wiecie co? Aha, bo ja mam... Bo tutaj będzie... A nie, tutaj będzie jeden. I ten... O, na tego. Tak, Toxic Abomination. Dobra. O, nic nie leci z nich. Także możemy sobie tutaj baseballem. Ale ten turret to mocno bije, powiem szczerze. Dobra. Zielonych to będzie chyba na dwie. No i dobra, tu jest Frenzy. Ja sobie go załatwię. No, wiecie co tu jest najgorzej, że jak kończy się broń, już tak raz już tak ciachnąłem się, skończyła mi się broń, no i jak chcę strzelać, to on podchodzi do niego. No i to był błąd wtedy. Dobra, dawaj czerwony. Jeszcze 4 sztuki. Dobra, baseball. To akurat ile tam jeszcze potrzeba do wykonania? Gdzie to jest? A, 1000, dobra. Chodź tutaj. Ślepoty. O, trzeci! <clears throat> A nie było ich tutaj dwóch?
Dobra, akurat sobie wykonałem zadanie. Pięknie. No i teraz możemy lecieć dalej. A użyłem 5 tych? A nie, czekajcie, bo ja użyłem teraz 5 tych apteczek użyć. Jeszcze. Jeszcze baseballem. A, to już końcówka. 30, 27. 23. Mam jeszcze zniszczyć ten tureta, no ale nie dam rady tym Glockiem, co mam. Słaby zasięg. Będę musiał... Wiecie, przy okazji sobie wykonam te zadania. Ale ten turet tam się patrzy. M-kę przynieść i tego tureta zniszczę. Dobra, wykonane. Teraz weźmy piłę. Ściachajmy go. No a już jestem ciekaw z tej czerwonej, co mi wyleci. Mam nadzieję, że reszta do, żeby tego choppera w końcu postawić. Dobra, tutaj sobie trzeba sobie życie. Mam bandaże. Wiecie, bo tu jest ich dwóch, ja sobie wezmę te bandaże jednak. Mówię, to od razu zobaczę, to nie, to trzeba tą lepsze wziąć. Chodź. Ale mocno biją. Już mi spodnie zabrali. Dobra. Tu będzie teraz frenzy. To trzeba go też załatwić. Trzeba sobie to użyć. Także teraz zupeczki. I Glocka. Glocka. O nie, nie dał czerwonego. Kurczę, jeszcze 4, no nie. Niedobrze. <clears throat> Jest trochę Glocka, fajnie. To na razie sobie zostawimy, zobaczmy co tutaj. Ale dobra, na spokojnie. Potem aby tylko otworzyć i...
Tutaj będą te. Cały set stracę, ale jeszcze na dole mam jeden. I teraz tak, tutaj będzie ich dwóch frenzy. Także możemy sobie wykorzystać akurat tego Glocka i piłę. O nie. O nie, bandaże. Teraz grubasa. No, trafię w niego, co ty? W ścianę strzela, no. Skurczybyk. Czekajcie, bo on... To nie trzeba tak blisko. No nie. O nie. <gasps> Nie mogę biegnąć. O nie. Ale fart. Nie mogę biegnąć normalnie. Dobrze, on taki wolny jest. Daj czerwony. Jest, dobra. Jeszcze 3 sztuki. Tu będzie jeszcze jeden. Ale myślałem, że mnie załatwi. No nie. To było już trochę... Chodź tutaj. I na górze będzie dwóch. Przydałaby się modyfikacja tego Glocka, żebym miał trochę dalej sięgał. Dobra. No nie, nie dał mi czerwonego. Jak to możliwe? Także chyba wyjdzie, że cały przeszukamy. Tu nie mogę jeszcze tego niestety. Dobra, idziemy dalej. Jak trzeba, to trzeba. Jeden przodem, drugi tyłem. No powiem wam, że 12 już mi sypnęło zielonych. Ostatnio jak byłem, tak nie było za dużo. Tutaj praktycznie z każdego. Super. Dobra. Teraz tutaj będzie gruby jeden. Także jego sobie te piły wykorzystam już. Tylko wezmę sobie... Chodź tutaj.
Dobra, dawaj go z pięści. Dawaj. To prawie mnie zabił. Teraz bierzemy tego. Czerwony, dobra. Jeszcze dwie sztuki. Tutaj jeszcze jeden będzie. O, już chciał biegnąć. Właśnie to jest trochę tej grze, że nie kończy się, no i chcemy dalej strzelać, on biegnie do niego z łapami. Dobra, daj czerwony. Pięknie. No i dobra, i ostatni gdzieś. No chyba na dole będzie. A tutaj tu nie będzie go? Mi się zdaje, że tu jeszcze będzie. Tu lasery to dobra, nie muszę wyłączać ich, bo tam nie będę szedł. Tak, tu jeszcze jest frenzy, dobra. Także nie będziemy musieli na dół iść. A nie, jest już tutaj. No i dobra. Wezmę sobie tylko to, co takie... To może go zabijemy od razu. Chodź tutaj. To już dobra, już załatwię, bo tam ja wezmę jeszcze sobie tą skrzynię. Dobra, spokojnie. Dobra, także zaraz wielki opening. No jeszcze prawie ponad połowę Glocka mi zostało, fajnie. Także dużo tego nie poszło, powiem szczerze. No i otwieramy, idziemy. Dobra, na dół już nie będę szedł. Bo tu nie chodzi o to, tylko chciałem po prostu tu 5 zdobyć. Jakbym musiał 10, no to bym musiał 10 zdobyć, tak? Ale wleci tych tykietów. No i dobra, a tutaj? A tu jeszcze nie patrzyłem. Także powolutku i cały czas do przodu. Jeszcze tam coś było. To ja sobie to wezmę. Tylko poczekajcie, ja sobie to... O tak. Jeszcze będę miał jedno miejsce.
Jeszcze tutaj coś było. To jest mi potrzebne, to aluminium, tak? Aluminium, tak. Co po prostu możemy, weźmiemy ten, baterię. A tu co było jeszcze? O. I tak myślę, że ten, dobra. Czy pewnie jeszcze przyjdę, jak otworzę sobie to już później. Wyczyszczę tego do końca. Jeszcze na Big One'a. O właśnie, będę musiał jeszcze zrobić odcinek z... A co tu, ja ich nie obszukałem? O kurczę, myślałem, że ten. Zobaczcie, praktycznie na jedną całą zieloną mi dropnęło. No właśnie, będę musiał zrobić odcinek z jak... A tutaj jeszcze może weźmy. Bo tam jeszcze jest Frenzy, to może od razu to zrobimy. Tylko czekajcie, bo tam mi broń się skończy zaraz. Ogólnie dajcie mi w komentarzu znać na Big One'a, co mi starczy, ile muszę mieć tego. Tego wszystkiego. Tam chyba widziałem, że 20 apteczek starczy. Ja bym sobie bandaże pewnie wziął, bo szybciej się robi. MK i Glocka i chyba by starczyło. Także na pewno odcinek będzie. Czekajcie, mi to nie starczy na niego. No i wszyscy lecą normalnie. Toxic Abomination. Grubas. O! Mało brakowało, powiem szczerze. No i dobra, weźmy sobie. 19. I tam jeszcze jest Frenzy. Także też jego się pozbędę stąd. Kolejne. Zielony ticket. Nie, no jest dobrze, jest dobrze, powiem szczerze. O, nic nie ma. Teraz weźmy jeszcze Glocka i załatwmy tego jeszcze jednego grubasa. Wyłaź stąd. <laughs> Pamiętam, jak pierwszy raz zagrałem, znaczy pierwszy raz poszedłem do bunkru i ja chciałem go z... Z czego ja chciałem? Z tej piły chyba. <laughs> A on mnie nastrzała. Frenzy. Chodź tu. Co on się tam zaciął?
Nie mógł się zmieścić w futrynie. Dobra. Czerwony? Pięknie. Trzeba sobie to odłożyć teraz. No i lecimy. Wziąłem wszystko? O, nie wziąłem najważniejszego. Także otwieramy najpierw od najsłabszej. Teraz lecimy za żółte tikety. No i za czerwone. Czarną skrzynię armii. O, ale dropnie tam pewnie SWAT, a secik jakiś. Dobra, tutaj standardowo silniczek jest, co mi się bardzo przyda. Kanister też, fajnie. To jest takie podstawowe z zielonej, tak? Teraz tutaj mamy kolejny silnik. Kolejny pattern. Blotter. O, spoko. Dwa razy Uzi. Mega, cały set tacticala. Apteczki, fajnie, aluminium. No jeden silnik, kurczę. A koło chyba też mi brakowało, powiem wam szczerze. Tak, koło, kierownica i chyba trzy silniki. Dobra, fajnie, to aby kierownica jeszcze dropnęła. I będzie super. Powiem wam, że z tej to tak, no nieźle. No i teraz najlepszą. Ohoho. Powiem wam, dwa silniki. Ale nie ma, nie ma. Bak jest. Ale nie, mi kierownicy brakuje. Kurczę. Dwa filtry. Kolejny pattern. Nuklear. Fajnie. Powiem wam, dwa, chyba już trzy patterny mam. Jakby mi kierownica dropnęła, było super. No dobra, no muszę teraz dalej na nią. Szkoda, no. Bo ona tak chyba nie może wypaść. Musi właśnie bardziej chyba właśnie z tych skrzyń niż ją znaleźć sobie gdzieś po prostu na jakiejś lokacji. No dobra, ale nie dostałem SWATA, widzicie? Widziałem, że ktoś nieraz dostał właśnie SWATA, seta całego. Ja dostałem trzy taktyka. Dobra, biorę takie na... Tu mamy kolejną modyfikację. O, fajna. Rączka. Nie no. Tutaj mi brakuje 6 jeszcze do żółtej. Spoko. To mogę jeszcze na kierownicę gdzieś tam trafić. No do czerwonej jeszcze muszę zbierać, no sporo. Troszkę się zejdzie. Ogólnie Trzy chyba sety dostałem. Tak? Tak, trzy. Nie, no fajnie jest. Chociaż kierownica i silnik już będę miał skompletowane. Także zostanie mi kierownica. A broni palnej ile? Tak dropnęło mi tutaj chyba gloczek, tak? Także już jest coś, powiem wam, bo mam jeszcze na dole MK shotguna, czyli 3, 4, 9 broni. Super. Fajnie, fajnie. Aby teraz tylko na kierownicę sobie i jest idealnie. Mam z czym chociaż na chwilę obecną chodzić do bunkru. Tu mamy modyfikację. I przy tym Uzi. O, będzie celownik dalej. Z dalsza będę mógł strzelać. Dobra, ja to sobie teraz pościągam na dół i będę do bazy zanosił. Także jeśli się podobał odcinek, zostawcie łapeczkę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!